Medytacja na 30. Niedzielę Zwykłą. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 22, wersety od 34 do 40. Spotykamy się w takim fragmencie Ewangelii według świętego Mateusza, w którym można powiedzieć, że Jezus staje w centrum życia publicznego i budzi bardzo dużo kontrowersji. Ten dzisiejszy fragment zaczyna się od tych słów, że gdy faryzeusze usłyszeli, że Jezus zamknął usta saduceuszom. Więc można powiedzieć, że Jezus jest w centrum dyskusji i budzi dużo kontrowersji. Zresztą, gdy spojrzymy na tę Ewangelię dzisiejszą, no to słyszymy o tym, jak faryzeusze zadają pytanie, wystawiając Jezusa na próbę. Później po rozmowie Jezusa z faryzeuszami będziemy mogli przeczytać niedaleko dalej w Ewangelii Mateusza, że o nic już nie odważyli się go pytać. Więc widać, że dokonuje się w Ewangelii Mateusza taka bardzo mocna dyskusja. Czego dotyczy dzisiejsza dyskusja, ta, którą słyszymy w liturgii słowa? Faryzeusze przychodzą do Jezusa i pytają go o to, co w tym prawie jest najważniejsze. Tak jakby go chcieli zapytać, co w tym prawie my na pewno musimy zrobić, co jest konieczne do wykonania. I Jezus udziela im odpowiedzi. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. Problem polega na tym, że ta odpowiedź jest bardzo paradoksalna. Gdy czytałem komentarze do tej dzisiejszej Ewangelii, no to tutaj właśnie widać bardzo duży paradoks, bo faryzeusze pytają o to, co jest najważniejsze, czyli co na pewno musimy zrobić. A przynajmniej w dwóch komentarzach do tego fragmentu Ewangelii znalazłem takie zdanie, że to, co mówi Jezus, jest niemożliwe do wykonania przez człowieka. Nie ma takiego człowieka, który byłby w stanie sprostać temu zadaniu. Pokochać w całym swoim życiu Boga z całej swojej siły, ze wszystkich swoich myśli i każdego bliźniego jak samego siebie.
To jest, myślę, najważniejsza kwestia w tej dzisiejszej Ewangelii, że można do tej odpowiedzi, którą Jezus udziela, podejść na dwa sposoby. Podejście pierwsze to jest właśnie to podejście, które reprezentują faryzeusze. Czyli prawo to jest zadanie do wykonania, które jesteśmy w stanie wykonać. Każdy, kto spojrzy na faryzeuszów jako na grupę jakąś religijną, no to wie, że oni byli bardzo gorliwi. Oni byli, można powiedzieć w cudzysłowie, doskonali w wypełnianiu prawa. Znamy te reguły. 613 przepisów, które oni drobiazgowo wypełniali. 365 zakazów, 258 nakazów. Można powiedzieć, że każdy zakaz na jeden dzień roku. Prawo to jest zadanie, w którym jakoś tak rywalizujemy o tę doskonałość. Jezus dzisiaj stawia takie zadanie, które jest niemożliwe do wykonania. Więc Jezus podaje drugą odpowiedź. Prawo jest wypełniane na tyle, na ile umiemy, ale z wiarą w Niego. Można podejść do tej odpowiedzi, do tego przykazania właśnie na dwa sposoby. Sposób pierwszy, ja to na pewno zrobię, na pewno mi się uda, na pewno to wypełnię. A sposób drugi, wiem, że nie dam rady, więc muszę otworzyć się na Mesjasza. To jest niesamowite, że gdy faryzeusze zapytają o to Jezusa i Jezus im na to pytanie odpowie, to za chwilę Jezus w Ewangelii Mateusza zapyta faryzeuszów, a co myślicie o Mesjaszu? Czy on wam jest w ogóle potrzebny? Czyim on jest synem? To jest fragment, który jest dokładnie po tym pytaniu, które faryzeusze zadają Jezusowi. Mało tego, Jezus w następnym rozdziale, przez cały 23 rozdział będzie mówił faryzeuszom, biada wam. Biada wam, będzie pokazywał konkretne miejsca, konkretne rzeczywistości, w których oni, przekonani o tym, że doskonale wypełniają prawo, wcale się okazuje, że doskonale go nie wypełniają. I Jezus wydaje się, że nie mówi tego po to, żeby ich jakoś, nie wiem, upokorzyć, poniżyć, wyzwać. Tylko właśnie Jezus widzi, że oni udzielają tej odpowiedzi numer 1 na to przykazanie, które On stawia jako najważniejsze.
Że oni wierzą w to, że są w stanie w taki sposób doskonały wypełnić to zadanie. To zadanie, które jest niemożliwe do wykonania. I stara się jakoś rozłupać taką skorupę ich serca, żeby zaczęli potrzebować Mesjasza. Myślę, że wspaniałym przykładem takiej osoby, która zrozumiała, że na to przykazanie Boże, na to najważniejsze przykazanie, w którym się zawierają wszystkie inne, że nie możemy udzielać tej odpowiedzi numer 1, tylko powinniśmy udzielać tej odpowiedzi numer 2, to taką postacią jest święty Paweł. Ten, który spotkał Chrystusa i zobaczył, że tylko jeden człowiek w dziejach świata dał radę wypełnić to przykazanie i tą osobą jest Jezus Chrystus. Święty Paweł, człowiek, który najpierw był gorliwym faryzeuszem, a potem wierzącym w Jezusa. Niesamowite jest to, jak on o podejściu do prawa pisze w liście do Rzymian. Wspaniale pisze w liście do Galatów. Myślę, że idealnie właśnie ujął to, jak można odpowiadać na to Boże przykazanie, o którym dzisiaj mówi Jezus. Pisze w tym liście do Galatów: ja dla prawa umarłem przez prawo, aby żyć dla Boga. Razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. I teraz już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Prowadzę wprawdzie życie w ciele, ale moje obecne życie jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. To jest, myślę, idealne zdanie, które jest idealnym komentarzem do tej dzisiejszej Ewangelii. Mamy postawione przykazanie, które jest niemożliwe do wykonania. Jak mówi święty Paweł, on umarł. Święty Paweł mówi o sobie, że on umarł dla tego prawa. On skapitulował. On nie chce wypełniać tego prawa na ten pierwszy sposób. Jako zadanie do wykonania, które na pewno jest w stanie wykonać jako on, Paweł. On mówi nie. To jest niemożliwe do zrobienia. Jest jeden, który jest w stanie wypełnić to. Jezus Chrystus. W Niego wierzę. Moje życie to jest wiara w Niego. Zostawiłem ten wyścig, to ściganie się o wypełnienie prawa, takie dokładne, takie idealne, to zrobienie tego, co najważniejsze, a uwierzyłem w Niego.
Jest inny fragment w bardzo intymnym liście świętego Pawła, jakim jest list do Filipian, w 3 rozdziale, wersety od 6 do 15, gdzie święty Paweł najpierw można powiedzieć, że przedstawia się jako faryzeusz właśnie, czyli legitymuje się z tą pierwszą odpowiedzią. Bardzo wyraźnie o tym mówi, że był gorliwym faryzeuszem z pokolenia Beniamina, Hebrajczyk z Hebrajczyków. Sam o sobie pisze, że w przestrzeganiu prawa był nienaganny, praktycznie doskonały. Udzielał tej pierwszej odpowiedzi na to przykazanie w sposób praktycznie idealny. I po tej autoprezentacji nagle święty Paweł mówi, że ze względu na Chrystusa wszystko to uznałem za śmieci. Byle poznać Jezusa i w Nim się odnaleźć. Niesamowite stwierdzenie. To wszystko, co uznawałem za zysk, uważam teraz za stratę w porównaniu z poznaniem Jezusa. Można podać inny przykład z Ewangelii, gdzie Jezus spotyka się z bogatym młodzieńcem. Ten bogaty młodzieniec zadaje bardzo podobne pytanie do faryzeuszów z dzisiejszej Ewangelii. Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Co mówi Jezus? Jeden jest dobry. Dlaczego mnie o to pytasz? Jeśli chcesz, no to wypełnij przykazania. Ten młodzieniec odpowiada, wszystkiego tego przestrzegałem od mojej młodości. I co na to odpowiada Jezus? Spojrzał na niego z miłością i mówi, jednego ci brakuje. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i chodź za mną. Chodź za mną. Faryzeusze stawiają pytanie, co na pewno musimy zrobić, żeby wypełnić prawo? Jezus im odpowiada. Miłuj Boga z całych sił i człowieka jak siebie samego. Zadanie, w którym my wszyscy niestety wymiękamy, mówiąc kolokwialnie. To zadanie nas przerasta i możemy albo gorączkowo próbować udowadniać wszystkim dookoła, że wcale tak nie jest, albo możemy oprzeć się na Jezusie. Tak jak święty Paweł. Medytację przygotował alumn Paweł Strojewski, Pallotyni.